Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Będziemy dzisiaj oglądać animację P P V S Minecraft Animation. Dobra, lecimy. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo na sto subskrypcji jest u mnie piosenka. No, zginęła. No, przyszedł pro. No. Co? <laughs> No. Gonię kurczaka. To teraz cała gromada będzie jej gonić. Jezus, jakie wlepki, jakie wlepki. No, owca. No, ma mięsko. Zaraz umrze i po mięsku. O, to będzie moment, w którym umrze. Zaraz. Na bank. Nie wiem, nie oglądałem tego, ale na bank zaraz umrze. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oh shit. To coś. To, to jest zwykły cave Minecraft, pająk. <coughs> Ja nie mogę tak głośno mówić, bo jestem jeszcze chory. Tak, znaczy już trochę wyzdrowiałam, ale jeszcze trochę chory jestem. No, siema panda. <laughs> Nie powtórzę. Powtórzyłbym, gdybym chciała, ale lepiej nie. Ej, a czy gromada pszczół przypadkiem nie wylatuje, jak się zniszczy ula, a nie jak się uderzy pszczołę? Przecież to jest podróba w takim razie Minecraft. Jezus, jak, Jezus, jak wygląda. Zaraz będzie po... <laughs> No właśnie, zaraz będzie pomijał. A, i link do animacji będziecie mieli w opisie tego filmu. Halo? <laughs> Jadła! Nie, tak, nie! Dobra. No. No. Powiem jedno, nie trzeba przy villagerach chodzić cicho, można nawet przy villagerach sprintować. A żelazny mieczek <laughs> nic ci nie da. No. <laughs> Oj, oj, oj.
<laughs> No. Ale jak ona go załatwia? Pobić? Odsunąć się, pobić, odsunąć się. Tak się bije creepera, no hallo. Hallo. Charlie, jeszcze osiem minut w moim pokoju przetrwasz. A bo tu lawa była. <laughs> Diament! Dobra. Zbiera diamenciki. Jakby pierwszy raz diamenta widziała w życiu. W sumie no, na, na żywo to pewnie tak. I teraz to się nie ma co bać. Pokaż E Q cały, pokaż cały ekwipunek i essa, nara. <laughs> I to, no, taki prosta się tak boi. Przecież zaraz sza, czy tam jak ten ptak zaraz leci w nią. Ten zły ptak Minecraft, no a jest sza, czy tam jak ona się tam... Psychopat. <laughs> Ja na niego mówię psychopat. Ha, ha. E, drugi dzień? Nie wiem. Nie, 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 ja jeszcze nie poznam. <laughs> O, i zaraz będzie też żyrafa. Tańczy. <laughs> Ja, jak, jak usiadła, jak się... A nie, to lis teraz. No. <laughs> Okej, jest ten morski ten. No. Trident. Utopić z Tridentem, no to jest... Przecież się widziałem, że to w montażu było cięcie. Patrzcie. Zniknęła. Nagle jej zniknęła. Tak po prostu zniknęła, no. O Jezus. Halo. Halo. A czy slajmy... Slajmy się chyba nie pojawiają na, na domkach wiedźmy. Aha. No to teraz to już nawet nie wiem, czy to jest na pewno to. <clears throat> Ali. To weź jeszcze trzy minuty, poczekaj.
No, trzy minuty. Mm. Mm. Za to mi z Minecrafta leci piosenka. Nie, to u nich taka piosenka jak w Minecrafcie. Z aksoletami płynie. O, zaraz kozają. Jep. Hu, da, hu. Dobra. No. Czy to jest naprawdę różdżka, korona i pająk ze świnki Peppy? Przyznaję się, oglądałem. To nawet dwa lata temu. Czyli jednak dawno. W pierwszej klasie już nie oglądałem. <laughs> Czyli pięć miesięcy temu chyba. Czy dwa? Tak jakby George! George! Help me, George! Pomóż mi, George. Ma to sens. Barbara is it's George. <laughs> Ona myślała, że tego tą świnię rozwali. Peppa! Suzy! <laughs> Sekinsy. No. Dobra, ale widzowie, koniec animacji. Trzymajcie się do następnego filmu i pozdrawiam was bardzo serdecznie. Zostawiajcie łapki do góry, subskrybujcie mój kanał, bo na sto subskrypcji u mnie się, to znaczy możliwe, że się u mnie pojawi piosenka. Muszę mieć specjalny program do robienia muzyki, ale trzymajcie się do następnego filmu i narka.